Witaj, skarbie. Tu Kamila. Dziś będę towarzyszyć Tobie podczas wieczornego odpoczynku. Zabiorę Cię do krainy snów. To będzie super przygoda. Będziemy spacerować po magicznym lesie i odkrywać tajemnicze zakątki. Zamknij oczka. Weź głęboki oddech. Wdech i wydech. Czujesz, jak twoje ciałko staje się coraz bardziej spokojne, a serce bije w rytmie spokoju. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju przepięknego, magicznego lasu. Drzewa sięgają nieba. Ich liście migoczą w blasku słońca, a powietrze jest pełne zapachu kwiatów i przygody. Z każdym krokiem, który stawiasz, czujesz się coraz bardziej spokojny i bezpieczny. Wchodzisz do lasu, a wszystko wokół zaczyna mówić do ciebie w sposób, którego nie rozumiesz, ale czujesz jego magię i spokój. Zwierzęta tego lasu są wyjątkowe. Wiesz, że możesz je zrozumieć, bo one potrafią mówić w sposób, który trafia do twojego serduszka. Sowa siada na jednym z drzew. Jej oczy są pełne mądrości i spokoju. Witaj w lesie, mówi szeptem. Tu jesteś bezpieczny. Tu jesteś kochany. Idź dalej, a znajdziesz miejsce, gdzie poczujesz miłość wszechświata. Idziesz przez las, mijając jelenie z lśniącą sierścią, małe wiewiórki, których ogony lśnią jak gwiazdy. Każde zwierzę uśmiecha się do ciebie, a ty czujesz ich miłość i wsparcie. Wiesz, że jesteś bezpieczny, otoczony ciepłem i troską.
Każdy krok w tym lesie sprawia, że czujesz się bardziej zrelaksowany, a twoje ciałko staje się coraz bardziej lekkie. Wkrótce docierasz do spokojnej rzeki. Woda płynie cicho, a na brzegu czeka mała łódka. Wsiadasz do niej. Zaczynasz płynąć w dół rzeki, czując, jak każda fala niesie cię dalej, dalej w spokoju. Woda jest ciepła i przejrzysta, a niebo nad tobą przybiera delikatny kolor fioletu i różu. Każdy oddech, który bierzesz, sprawia, że czujesz się bardziej odprężony. Wiesz, że jesteś chroniony i że wszechświat troszczy się o ciebie, prowadząc cię przez ten spokojny, magiczny las. Łódka płynie spokojnie przez rzekę, a ty patrzysz na te wspaniałe widoki wokół drzewa, które świecą w mroku i kwiaty, które rozkwitają tuż obok. Czujesz, jak otacza cię miłość wszechświata. Miłość, która płynie przez wszystko i każdego. Ta miłość jest wszędzie. W wodzie, w drzewach, w zwierzętach i w niebie. Czujesz, jak ta miłość otacza cię z każdej strony, jak ciepły, mięciutki kocyk, który daje ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Po chwili dostrzegasz w oddali plażę. Piasek na plaży mieni się w złotych blaskach, a morze szumi spokojnie.
Łódka wpływa na brzeg, a ty wstajesz i stawiasz stopę na miękkim piasku. Czujesz, jak piasek jest ciepły, jakby cały świat chciał cię przytulić. Na plaży czekają twoi bliscy, ci, których kochasz, którzy wspierają i otaczają swoją miłością. Wszyscy uśmiechają się do ciebie, a ich serca są pełne miłości i ciepła. Wszyscy razem kładziecie się na piasku, patrząc w niebo. Gwiazdy migoczą nad wami, a niebo jest pełne spokoju. To jest twoje miejsce. Jesteś bezpieczny, otoczony miłością, razem z każdą gwiazdą, wysyłającą ci najczystsze światło. Czujesz, jak miłość wszechświata płynie przez ciebie, jak ciepły prąd, który otula cię od stóp do głowy. Czujesz się pełen pokoju i bezpieczeństwa. Wiesz, że zawsze możesz wrócić do tego miejsca, kiedy tylko zechcesz. Wszechświat zawsze będzie cię wspierał. Zawsze będzie otaczał cię miłością, która nigdy się nie kończy. Jesteś częścią tego pięknego, nieograniczonego źródła stworzenia, które daje ci spokój i miłość na zawsze. Z każdym oddechem czujesz się coraz bardziej zrelaksowany, coraz bardziej spokojny.
Twoje ciałko jest lekkie, twoje serce pełne spokoju, a twoja dusza wypełniona miłością. Powoli zaczynasz zasypiać, czując, jak ciepło i miłość otaczają cię z każdej strony. Wiesz, że jesteś bezpieczny, otoczony wsparciem i miłością, która płynie z źródła stworzenia. Wszechświat troszczy się o ciebie, o twoje sny będą pełne spokoju, miłości i magii. Dobranoc, skarbie. Zasypiaj spokojnie pod gwiazdami, otoczony miłością i bezpieczeństwem.